Usiądź, mamo, przy mnie blisko i posłuchaj tych słów. Ty z pewnością uwierz to wszystko, jedno znów. Kocham cię, ty ja może też nie pytaj mnie, dlaczego tak jest. Ty jesteś mamą, wspaniałą, kochaną, jedyną na zawsze. Kochasz mnie też. Kocham cię, ty ja może też i nie pytaj mnie, dlaczego tak jest. Ty jesteś mą mamą, wspaniałą, kochaną, jedyną na zawsze i kochasz mnie też.